To jest nasz pokój, gdzie jest super telewizor z dwoma kanałami. Jest lustro. Jest wszystko, co trzeba. To jest mały burdel z małym melanżem. Tu jest suszarnia jak pada. O, jest air condition, jest exit. Karta na prąd, nie ma prądu, jest prąd. Click here, ale nie. O, jest Kasia. Tak. Kasia się boi. I teraz pokażę, jak jest na zewnątrz. Na zewnątrz jest troszkę ubogo. Air condition pordzewiał, ale inni mają na bogato. Są suche palmy, ale jeszcze trochę rosną. Są ludzie. Ludzie są i biegają. Są drzewa. Są też kanały w telewizorach ludzie mają. Są bardzo ładne kwiatki posadzone. O, jest nasza suszarka. No ogólnie każdy ma takie rulety. Albo takie zasuwajki. Petownica. Znowu ładne kwiaty. Sucha palma. No i taki mamy widok z tarasu. Myśleliśmy, że tu zamieszkamy. Niestety mieszkamy troszkę gorzej. No, ale spoko. Idą sobie panowie. Ale widok mamy ok.